Gotówka w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. O dziwo, gotówka jako taka jest tematem, osobnym tematem w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. Dla porównania, w jednoosobowej działalności, jeżeli wypłacimy pieniądze z bankomatu w gotówce, to to są po prostu nasze pieniądze. Nie musimy w żaden sposób ich rozliczać ani księgowej informować, że te pieniądze zostały wypłacone. To po prostu są nasze pieniądze, to jest jednoosobowa działalność, to jestem ja. W spółce z ograniczoną odpowiedzialnością, ponieważ ona ma swoją własną osobowość prawną, te pieniądze ja wypłacam jako wspólnik i te pieniądze muszę potem na koniec jakiegoś okresu rozliczyć, czyli albo muszę przedstawić fakturę, które, która jest zapłacona gotówką, między innymi właśnie tymi pieniędzmi, albo muszę te pieniądze wrócić, zwrócić do spółki. Każdy ruch na gotówce musi być również odzwierciedlony potem w księgowości, dlatego nie można wykorzystywać pieniędzy firmowych do celów prywatnych, bo potem księgowa będzie, będzie musiała zadawać niekomfortowe pytania, dlaczego na rachunku jest transakcja z McDonalda, kiedy to nie za bardzo jest koszt firmowy.